Jeżeli miałeś wypadek na rowerze i po sprawdzeniu tylnej przerzutki zauważyłeś, że płytka blokująca oś korpusu jest trwale uszkodzona, może to oznaczać, że konieczna będzie kosztowna wymiana całej przerzutki. Na szczęście istnieje szansa, że płytkę blokującą można wymienić bez konieczności wymiany całej przerzutki. Zanim jednak będziesz mógł to zrobić, sprawdź, czy możesz pozyskać część zamienną. Najpierw znajdź numer modelu przerzutki Shimano. Zazwyczaj jest on wygrawerowany z tyłu korpusu przerzutki i zaczyna się od liter RD, Rear Derailleur, co oznacza tylną przerzutkę. Następnie wejdź na stronę si.shimano i wpisz numer modelu w pole wyszukiwania. Wybierz plik PDF oznaczony jako EV Exploited View. Znajdź zestaw osi korpusu, Biaxle Assembly i śrubki regulacyjnej napięcia wózka przerzutki i skopiuj ich kody. Wprowadzając te kody do wyszukiwarki internetowej pojawi się lista sprzedawców oferujących wymagane części zamienne. Klucz imbusowy o rozmiarze 5 mm. Płaski śrubokręt. Szczypce. Młotek lub pobijak. Alkohol izopropylowy. Smar. Ścierki lub papierowy ręcznik. Za pomocą klucza imbusowego 5 mm obróć śrubę tak, aby otwarta strona pierścienia blokującego znajdowała się naprzeciwko otwartej sekcji płytki blokującej. Teraz umieść palec wskazujący na śrubie, a kciukiem przyciśnij płytkę blokującą w okolicy ząbka płytki. Użyj płaskiego śrubokręta, aby delikatnie wysunąć pierścień blokujący. Szczypcami lekko podnieś płytkę i obróć ją zgodnie z ruchem wskazówek zegara, aby zwolnić napięcie sprężyny. Odłącz płytkę blokującą od sprężyny. Usuń uszczelkę i sprężynę. Wyjmij oś. Jeśli stawia opór, delikatnie stuknij ją młotkiem lub pobijakiem. Teraz usuń uszczelkę osi. Za pomocą alkoholu izopropylowego wyczyść miejsce, w którym śruba i sprężyna znajdują się w przerzutce. Nałóż smar na śrubę i sprężynę napinającą.
Załóż nową uszczelkę i śrubę. Włóż dłuższy koniec sprężyny, upewniając się, że znajduje się on w dedykowanym otworze w korpusie przerzutki. Umieść drugą uszczelkę na sprężynie. Przykręć nową śrubkę regulacyjną napięcia wózka przerzutki do płytki blokującej, a następnie przymocuj płytkę blokującą, upewniając się, że krótszy koniec sprężyny znajduje się w otworze na płytce. Palcem wskazującym przytrzymaj śrubę. Za pomocą szczypiec obróć płytkę blokującą w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, aż ząbek na płytce blokującej znajdzie się za ząbkiem na przerzutce. Przyciśnij płytkę, aby przymocować ją do korpusu przerzutki. Kciukiem przytrzymaj bok płytki blokującej i wsuń z powrotem pierścień blokujący. I to wszystko! Teraz będziesz w stanie skutecznie wymienić uszkodzoną płytkę blokującą w tylnej przerzutce Shimano. Dzięki za oglądanie i nie zapomnijcie, aby dać mi znać w komentarzach poniżej, czy podobał Wam się ten film i jak Wam poszła wymiana uszkodzonej płytki blokującej. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, komentarze, polubienia i dzielenie się moimi filmami ze swoimi znajomymi. Pozdrawiam gorąco i do zobaczenia wkrótce.